Witam wszystkich serdecznie. Duży Radziu Bycia Herkules melduje się na Waszych odbiornikach. Zjechałem sobie właśnie na kilka dni do rodzinnych stron, jednak kamerka jest ze mną i dzisiaj nagramy obiecany filmik z serii Q&A, pytania i odpowiedzi. Jednak nie będzie to tak klasycznie, że będzie moja facjata cały czas i pytanka. Jednak puścimy sobie w tle klip z moim najnowszym treningiem, z kolejnym po prostu dniem treningowym i po prostu jak ktoś nie ma czasu, no to klasycznie słuchawki na głowę, idziemy robić cardio na przykład i słuchamy sobie Q&A, czy też nie wiem, jak gotujemy, a ktoś ma na tyle czasu i ochoty, no to może też sobie przy okazji pooglądać mój najnowszy trening. Także myślę, że całkiem spoko rozwiązanie. Jeżeli tak uważasz, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli uważasz, że nie jest to fajne rozwiązanie, no to napisz mi dlaczego. No i zanim zaczniemy jeszcze, to pokażę Wam moje dzisiejsze śniadanie, także zapraszam.
No i mamy dzisiejszą michę śniadaniową. Powiedzmy, jest to swojego rodzaju jaglanka, czyli gotowana kasza jaglana, ale mamy tutaj dodatek słonecznika, dodatek pestek dyni, do tego, jak widzicie, na wierzchu są jeżyny i do tego wszystkiego jeszcze oczywiście cynamon oraz odżywka białkowa od siły roślin o smaku jagodowym. Nowy smak naprawdę w połączeniu z innymi owocami daje mega połączenie. Także smacznego wszystkim i zabieramy się za montowanie filmiku do pytań i odpowiedzi.
Ok, witam Was w klipie z treningu. Tylko takie małe sprostowanie. Jest to mój czwarty dzień treningowy, jeżeli chodzi o ten mój najnowszy plan. Brakuje nam trzeciego dnia treningowego, jednak zajmiemy się tym przy okazji kolejnego vloga. Pozostałe dni macie opisane już właśnie w filmach, czy to we vlogu, czy to właśnie w ostatnim klipie treningowym, także linki macie pod spodem. No i zapraszam Was do odpowiedzi. Pierwsze pytanie, Mateusz Sprengel pyta: czy u osoby z niezbyt długim stażem zejście z ciężaru o 10 kg i ponowne progresowanie w celu naprawienia błędów technicznych będzie miało negatywny wpływ na budowanie masy mięśniowej? Wiem, że na dłuższą metę jest to dobre rozwiązanie, ale zastanawiam się, czy ma to duży wpływ. Generalnie powiem tak, jeżeli ćwiczymy ze złą techniką, to i tak nie będziemy wykorzystywali dobrze swojego potencjału genetycznego i to, że jesteśmy początkujący, oczywiście w jakimś stopniu będziemy rośli, będziemy progresowali zarówno siłowo, jak i sylwetkowo, ale jeżeli ta technika będzie jak najlepsza od samego początku, to też postępy będą lepsze. Jeżeli będziemy od razu ćwiczyli na złej technice, możemy sobie pogłębiać jakieś wady postawy i rzeczywiście w późniejszych latach może się to naprawdę nie fajnie odbić, zarówno na naszym zdrowiu, jak i na zdrowiu całego układu ruchu. Także ja bym sugerował, żeby rzeczywiście to zrobić, jeżeli nie możemy poprawić tej techniki na obecnym ciężarze, a wiemy, że koniecznością poprawy techniki jest tutaj zmniejszenie obciążenia, no to jest to naprawdę dobry pomysł. Obcinamy zaledwie, na przykład jak tu zasugerowałeś, 10 kg, poprawiamy technikę, progresujemy od nowa i będziemy progresowali właśnie wtedy w należyty sposób.
Będziemy rozwijali dobrze wzorzec ruchowy, lepiej będziemy rozwijali nasze mięśnie, nasze ciało, ogólnie naszą sprawność sportową. Także ja bym tu się nie zastanawiał, czy przez to urośniemy ciut wolniej, bo urośniemy po prostu zdrowiej. Czyli tak, Mateusz, warto jest to zrobić. Kolejne pytanie, Marianna Cel. Czy trening na czczo jest dobrym pomysłem? Co o tym sądzę? Druga część pytania, problemy z zaparciami na redukcji przy 2,2 gramów białka na kilogram. No, także lecimy z odpowiedziami. Jeżeli chodzi o trening na czczo, jeżeli kolacja była odpowiednio bogata w jakieś tam składniki odżywcze, węglowodany w tym również, no to ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, jeżeli ktoś rzeczywiście preferuje taki trening, tak mu też odpowiada pod tryb pracy, to jak najbardziej można sobie tak trenować. Tylko warto zaznaczyć, że nie powinien być to trening zaraz po przebudzeniu, a na przykład jakoś do godziny po pobudce właśnie, że można sobie wypić jakąś kawę, wziąć może jakieś suplementy jak BCA, jeżeli jesteśmy w okresie redukcji i dopiero wówczas iść na trening, bo jeżeli zrobimy tak zaraz po przebudzeniu, że od razu tylko chwytamy torbę i wybiegamy na trening, albo na przykład ćwiczymy w domu, no to może dojść do zwiększonego ryzyka kontuzji, bo nasze ciało jest jeszcze takie w cudzysłowie niedobudzone. Także jeżeli już jesteśmy w tym stanie gotowości, że tak powiem, minęło trochę czasu od wstania, ale po prostu nie lubimy ćwiczyć na pełny żołądek, bo ja też na przykład nie należę do osób, które lubią ćwiczyć najedzone tak bardzo, no to trening na czczo jest spoko pomysłem i po prostu jak tak lubisz, to sobie tak ćwicz, na pewno nie zaszkodzi to zarówno ani w okresie masy, ani w okresie redukcji, tylko musisz tutaj pilnować oczywiście, by całodzienny bilans kalorii się zgadzał, mikro i makroskładników, byś spał odpowiednio dużo i powinno być w porządku. Jeżeli chodzi o problemy z zaparciami, no to moim zdaniem po prostu jest tu łatwa sprawa. Może być to kwestia błonnika. Zwracasz uwagę tylko na te białko, węglowodany i tłuszcze, a nie zwracasz uwagi, ile dostarczasz błonnika i jeszcze kwestia pitej wody też. To też może mieć znaczenie. Jeszcze mi przychodzi do głowy, że masz może zbyt mało tłuszczy w swojej diecie. Jeżeli też mamy zbyt niską podaż tłuszczy, to też mogą być problemy właśnie z zaparciami. Także diety niskotłuszczowe nie u każdego się sprawdzą, to może być kwestia indywidualna. Zatem mało błonnika, mało wody, mało tłuszczy w diecie. To są czynniki, które rzeczywiście u osób, które mają jakieś skłonności do tego jeszcze, mają, nie wiem, nerwowy tryb życia, bo to też wpływa na procesy trawienne, to te czynniki mogą również sprzyjać właśnie zaparciom. Także rozważyłbym te opcje. Mamy znowu kolejne pytanie od Mateusza Sprengela. Czy na masie we wszystkich posiłkach mam węglowodany, czy uważam, że ma to jakiś wpływ na wrażliwość insulinową?
Powiem tak, no wiecie, że ja nie mam takich idealnych zawsze tych samych posiłków. Czasami jest tak, że jak mam trochę mniejszy apetyt w trakcie dnia, no to zjem sobie taki posiłek, że na przykład, nie wiem, 100 gramów orzechów i porcja odżywki białkowej i wówczas tam mamy właściwie tłuszcze i białko tylko. Czasami też jest tak, że nie wiem, kupię sobie gorzką czekoladę 80% kakao, na przykład z jakąś skórką pomarańczy i też do tego sobie będę popijał odżywkę i kilka tych pasków tej czekolady zjem, to też mamy właściwie tylko tłuszcze i białko, tam węglowodanów w takiej czekoladzie jest bardzo mało, jakieś 30% max. W każdym razie do rzeczy. To, jaką mamy wrażliwość insulinową, jest w dużym stopniu generowane przez ilość naszej tkanki tłuszczowej, nasz rodzaj treningu, jakieś predyspozycje genetyczne i to, jakiego źródła są te węglowodany. Jeżeli to są węglowodany proste, to jest większe prawdopodobieństwo, że jakoś sobie zepsujemy tą wrażliwość insulinową, ale jeżeli nasz trening bazuje właśnie na treningu siłowym, takim dynamicznym, gdzie cukier, że tak powiem, jest węglowodany są najlepszym źródłem energii, no to nie mamy się ich co obawiać, tym bardziej, że jesteśmy w okresie budowania masy mięśniowej, z czegoś nasze ciało tę energię musi czerpać. I to niejednokrotnie zostało udowodnione, że węglowodany sprawują się w tej materii po prostu najlepiej. Jeżeli jesteśmy osobami aktywnymi, które nie mają już, że tak powiem, zaprogramowanych jakichś problemów z gospodarką insulinową, no to jedzenie tych węglowodanów z głową w odpowiedniej ilości właśnie, czasami nawet trochę zawyżonej, ale też z dobrych źródeł, nie powinno nam przynieść problemu. Tylko właśnie pamiętajmy też o tym, że za tym musi iść naprawdę dobry trening. To nie jest tak, że my sobie będziemy pompowali biceps i tłumaczyli się, że w takim razie potrzebujemy dużo węglowodanów. Ja tutaj mówię o silnych, mocnych treningach, chociażby full body, gdzie rzeczywiście jest duże zapotrzebowanie na energię i tutaj te węglowodany są potrzebne na pewno w okolicach treningowych, a jeżeli nie mamy żadnych predyspozycji do tej złej gospodarki insulinowej i tych treningów jest sporo, to nie widzę przeciwwskazań, by te węglowodany znalazły się chociażby w innych posiłkach, jak nie wiem, śniadanie czy kolacja, nawet jeżeli trening jest w środku dnia. Damian Hak pyta, jaki według mnie powinien być dobry trener i czy się za takiego uważam. No i jest to pytanie chyba zasługujące na jakiś oddzielny film wręcz. I może kiedyś rzeczywiście jakoś sobie dłużej o tym porozmawiamy. Jednak może taka krótka odpowiedź, skoro już obiecałem te Q&A, to wypada zrobić. Tak spontanicznie to mówię, więc nie wszystko może mieć ład i skład, więc wybaczcie, ale tak, jaki powinien być dobry trener? Moim zdaniem dobry trener powinien traktować ten zawód w pełni poważnie, w pełni się w to angażować, zwracać uwagę na dokształcanie się, na szukanie nowych informacji, mieć otwartą głowę i nie uważać tylko, że on i wyłącznie on ma rację, a być krytycznym wobec siebie i czytać wiele źródeł, by właśnie co chwilę móc się poprawiać, móc się dokształcać, ale Co jest właśnie bardzo ważne, chcę powiedzieć, że powinien tę pracę traktować na tyle poważnie, by ten zawód w Polsce był traktowany coraz poważniej właśnie, bo wiele osób, takich młodych osób traktuje ten zawód jako taką fajną zajawkę, bo pójdę sobie i porobię to, co lubię i będę na tym miał pieniądze. No i przez to uważam, że zawód trenera może się cieszyć trochę złą sławą, że tak powiem. Właśnie przez to, że nie ma tego profesjonalizmu u wszystkich. Ten zawód powinien być wykonywany właśnie w pełni profesjonalnie, powinniśmy do każdego klienta podchodzić indywidualnie, z pełnym zaangażowaniem. Nie powinniśmy może zawsze jakoś, nie wiem, być żartobliwi na tych treningach, bo po prostu ma być to profesjonalizm. Jeżeli będziemy profesjonalnie do tego podchodzić, to też społeczeństwo będzie inaczej odbierało tą pracę i będzie po prostu lepiej kojarzone, bo idzie to już do przodu, ale wciąż jak gdzieś tam powiesz w społeczeństwie, że nie zajmujesz się treningami profesjonalnymi, nie każda grupa społeczna odbierze to dobrze i niektórzy powiedzą, a czyli co, schodzisz sobie z kimś i machasz hantlami? No właśnie nie, ponieważ ty się znasz szczegółowo na anatomii, znasz się na odżywianiu, masz dobrze rozwinięte tak zwane umiejętności miękkie, czyli dobrze dogadujesz się z osobami podczas tego treningu, co jest niezmiernie ważne. I do tego podchodzisz do wszystkiego na poważnie i bardzo indywidualnie traktujesz każdego klienta. Przykładowo, nie będę tutaj wymieniał nazwisk, ale słyszałem o pewnych trenerach, naprawdę dobrych trenerach, tak przynajmniej myślałem, z social media, którzy na przykład narzucali swoim osobom, swoim podopiecznym zmianę diety. Jeżeli ktoś nie jadł mięsa, akurat to się tak powiedzmy jest teraz w rejonie moich zainteresowań. Pewna dziewczyna przez 3 miesiące była prowadzona przez pewnego znanego trenera, przez 3 miesiące mówiła mu, że nie spożywa mięsa, a ten przez 3 miesiące wysyłał jej rozpiskę, gdzie to mięso się znajdowało. Także po prostu albo był to gotowiec, albo ten człowiek był totalnym ignorantem i nie umiał współpracować i tak jakoś wytłumaczyć może tej podopiecznej, dlaczego to mięso powinno być. No nie wiem, po prostu nie wiem, jak to się odbywa. Tutaj też warto jest rozgraniczyć trenera online i trenera pracującego stacjonarnie, powiedzmy, podczas treningów personalnych. Otóż osoba, która pracuje online ze swoimi klientami, ze swoimi podopiecznymi, powinna mieć ich cały czas w głowie, nawet jeżeli oni sami nie przypominają się z jakimiś raportami właśnie, to wypada od czasu do czasu napisać: cześć, co tam słychać, jak ci dzień mija, tydzień, jak tam treningi upływają i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeżeli jesteście umówieni, że raporty są, nie wiem, co 2 tygodnie na przykład, to czasami jest warto zagadać, by tę osobę bliżej poznać, by była między wami lepsza relacja, by taki podopieczny, podopieczna o wszystkim wam mówił, by nie było takiej bariery. Wtedy na pewno kontakt będzie lepszy i możliwe będzie zoptymalizowanie tych efektów treningowych. Także ważny jest taki stały kontakt i złapanie odpowiedniej więzi między trenerem a podopiecznym.
Bo trener podopieczny fajnie, żeby nadawali, jak to się mówi, na tych samych falach. Jeżeli chodzi o trenera stacjonarnego, który prowadzi treningi personalne, tutaj również warto jest, żeby od czasu do czasu oczywiście ten trener się odezwał do tej osoby, powiedzmy w dniach między treningami, jak się ona czuje po treningu na przykład, czy ten trening jej odpowiadał i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli też prowadzi ją dietetycznie, to właśnie jak ten trening odbywa się w zależności od tego, jaki posiłek będzie i tak dalej. Jednak na treningu też nie mogą być to takie czysto koleżeńskie moim zdaniem stosunki. Czasami trener musi być po prostu rygorystyczny, żeby zwyczajnie zmusić tą osobę do wykonania ciężkiego treningu, żeby ta osoba nie przychodziła do nas tylko i z chęci spędzenia miło czasu, chociaż fakt jest to często takim osobom powiedzmy pomocne, że ona może przyjść i połączyć dobre efekty z miłym spędzeniem czasu, ale czasami taką osobę trzeba przycisnąć i powiedzieć: słuchaj, teraz mamy ciężki trening, teraz musimy zrobić nasze zadanie od A do B, a jeżeli chcesz sobie porozmawiać, no to przy okazji jakiejś konsultacji pójdziemy sobie, nie wiem, na kawę i wytłumaczę Ci co nieco odnośnie właśnie tych kwestii treningowych i tak dalej, i wtedy sobie porozmawiamy, ale na treningu wykonujemy trening i ma być to po prostu wykonywane profesjonalnie. Trening personalny, płacimy za usługę, którym jest kompleksowy trening personalny, czasami też zawierający jakąś analizę strukturalną, jakiś wad postawy, ćwiczenia korekcyjne i tak dalej, a nie przychodzimy na luzaku i traktujemy tą pracę jako takie fajne urozmaicenie życia, bo przecież lubię ćwiczyć, bo przecież mam fajną sylwetkę, to czemu by nie poćwiczyć innych? Nie, to jest w pełni profesjonalne zajęcie, w pełni profesjonalny zawód i czasami osoba, która wcale nie wygląda, może okazać się bardzo dobrym trenerem, ponieważ właśnie może poświęca dużo czasu na zgłębianie tej literatury, na praktykę z podopiecznymi i po prostu traktuje to poważnie, co właśnie dla mnie jest istotne, żeby ten zawód postrzegać coraz lepiej, to musi być właśnie coraz poważniejsze traktowanie tego zawodu przez samych trenerów. Okej, nasza odpowiedź jest trochę zagmatwana pewnie, ale mam nadzieję, Damianie, że jesteś usatysfakcjonowany mniej więcej właśnie tą odpowiedzią. Chcę właśnie tu zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że dobry trener powinien ten zawód traktować w pełni poważnie, podchodzić do tego z pełnym zaangażowaniem, a nie na luzaku. Powinien chcieć się dokształcać i stale to robić. Powinien być zaangażowany w tą pracę, żeby mieć taki dobry kontakt z podopiecznym i dbać o to właśnie, by ten kontakt był jak najlepszy, zarówno pod względem tej strony medialnej, jak i na żywo. I jeżeli chodzi o to, czy ja uważam się za dobrego trenera.
I powiem tak, mimo to, że jestem osobą, która stara się dosyć pewnie iść w życiu przed siebie, sprawiam wrażenie osoby właśnie pewnej siebie, no to tak w środku dosyć mocno widzę swoje wady i ja zawsze jestem głodny, że tak powiem, coraz lepszych efektów. Nie wiem, coraz lepszych efektów, jeżeli chodzi o trening, coraz lepszych efektów, jeżeli chodzi o, nie wiem, social media, że chcę mieć coraz więcej odbiorców, coraz więcej jakichś tam pozytywnych opinii, staram się, by materiały były lepsze. Tak samo właśnie w kwestii, nie wiem, mojej pracy, co chwilę chcę mieć coraz więcej obowiązków i chcę je wykonywać coraz lepiej. Tak samo jest w materii treningowej, że co chwilę chcę być coraz lepszym trenerem i czasami sam nie zdaję sobie z tego sprawy, ale zdarza mi się coraz częściej słyszeć od podopiecznych po prostu pozytywne opinie, że cieszą się, że na mnie trafili, bo dopytuję, bo właśnie jest to zaangażowanie z mojej strony, bo naprawdę się angażuję w to wszystko, że mam elastyczne podejście i często sam tego nie zauważam, więc naprawdę mega, mega Wam dziękuję, że po prostu motywujecie mnie taką reakcją na moją pracę, na to, jak się tym zajmuję, że takimi właśnie wypowiedziami pokazujecie mi, że serio staram się robić to, co robię i że wychodzi mi to całkiem nieźle. Więc to, czy jestem dobrym trenerem, to już pozostawiam do oceny moim podopiecznym. Wielu z nich mówi, że sprawdzam się w tym, co robię, staram się być w tym jak najlepszy i chcę spełniać te warunki, o których powiedziałem wcześniej, czyli robię to możliwie najprofesjonalniej, podchodzę do tego z zaangażowaniem, a nie robiąc to na luzaku, bo taka fajna zajawka, tylko jest to moja pełnowymiarowa praca i naprawdę się w to angażuję, dokształcam się ile mogę i każdego traktuję na tyle indywidualnie, na ile mogę, wyciągam z niego jak najwięcej informacji. No i staram się ten kontakt utrzymywać w jak najlepszym stosunku, w jak najlepszej formie, by właśnie między mną a podopiecznym, podopieczną była jak najlepsza więź. Myślę, że dosyć szczegółowo się rozwinąłem w tej kwestii, także lecimy dalej. Ok, jednak pytań wyszło na tyle dużo, że materiał jest ponad 30-minutowy, także w tym miejscu przerwiemy i po prostu kolejne odpowiedzi będą w kolejnych częściach Q&A, które będą już na kanale jak najszybciej, być może na przestrzeni jednego czy dwóch dni, żeby materiał nie był za długi. No i na zakończenie jeszcze jedna propozycja posiłku, tym razem posiłek potreningowy, także zapraszam.
I mamy przykładowy posiłek, w tym przypadku potreningowy, z lewej strony ciecierzyca, jakieś warzywa, w tym przypadku pomidor, sól i pieprz, a tutaj mamy jakieś pieczywo, bułki wieloziarniste z Lidla, do tego hummus również z Lidla, czyli nie takiej domowej roboty właśnie, a już gotowy. Na wierzchu też pomidorek i przyprawy. Także smacznego wszystkim.
Dzięki serdeczne za uwagę. Mam nadzieję, że Q&A się podobało. Pytań nie było zbyt dużo, ale właśnie takie, że mocno trzeba było się wygadać i kolejna część pytań i odpowiedzi już niebawem. Także do zobaczenia.